Wśród elfów
Szepnęła czarodziejka w zamyśleniu.
krąży legenda o królowej zimy, która w czasie zamieci przebiega kraje saniami zaprzężonymi w białe konie. Jadąc, królowa rozsiewa dookoła twarde, ostre, maleńkie okruchy lodu i biada temu, kogo taki okruch trafi w oko lub w serce. Taki ktoś jest zgubiony. Nic już nie będzie w stanie go ucieszyć. Wszystko, co nie będzie miało bieli śniegu, będzie dla niego brzydkie, wstrętne, odrażające. Nie zazna spokoju, porzuci wszystko, podąży za królową, za swoim marzeniem i miłością. Oczywiście nigdy jej nie odnajdzie i zginie z tęsknoty.
Legendy, mity, baśnie. Niezliczona ich ilość i mnogość adaptacji kreuje naszą literacką, filmową czy grową rzeczywistość. Często są uniwersalnym wyznacznikiem konkretnej cechy, jak chciwości, gniewu, ale i odpowiedzialności, lojalności czy odwagi. Można by tak wymieniać długo, ale poruszyłem tą kwestię głównie ze względu na fakt, że również nasz Wiedźmin to ogromny zlepek wielu kultur, legend, baśni oraz historii, które w swojej formie mogą często być bardzo uniwersalne i wciąż aktualne. Dzisiejszy materiał poświęciłem Królowej Zimy. Jedna na początku opowiedziała wam już niemalże całą historię, finalnie sprowadzoną przez Geralta do działań Dzikiego Gonu. Sama postać oczywiście to jawne nawiązanie do Królowej Śniegu Andersena.
To ładne opisanie paskudnego zjawiska, jakim jest dziki gon. Przekleństwo pewnych okolic. Niewytłumaczalny zbiorowy szał, zmuszający ludzi do przyłączenia się do upiornego orszaku pędzącego po niebie. Widziałem to. Rzeczywiście często zdarza się zimą.
W świecie Wiedźmina historia ta traktowana jest jednak jako legenda. Legendy jednak, co warto zauważyć, mają to do siebie, że często tyczą się person, które istniały naprawdę. Jasne, są to niekiedy bardzo zmodyfikowane historie, przekazywane przez pokolenia przez setki lat, ale gdzieś za tym wszystkim na końcu, a w zasadzie na początku, jest człowiek, bądź jak na przykład w Wiedźminie elf, od którego to wszystko się zaczęło. Królowa Zimy w Gwincie przedstawiana jest jako generał Dzikiego Gonu. Oczywiście nie aktualny, lecz zapewne taki sprzed wielu wieków. Zważywszy na jej wizerunek, śmiało można również podjąć tezę, że mogła być kimś w podobie do Caranthira. Nawigatorka, potężna wiedząca, a co za tym idzie czarodziejka, a może nawet dowódca Dzikiego Gonu, który, pamiętajmy, jest elitarną jednostką elfów N L.
Ait Ginweil.
Mruknął Wiedźmin.
Okruch lodu. Czułem to.
Wiedziałem, że to miasto jest mi wrogie, złe.
Ait Ginwail,
Powtórzyła wolno.
sanie królowej elfów.
Być może Królowa Zimy niegdyś istniała naprawdę i siała postrach wśród swych ofiar, a być może to tylko kwestia zbiorowego otumanienia ludzi narażonych na działanie orszaku, który potrafi bardzo namieszać w głowie, o czym przekonał się również sam Biały Wilk. Jeśli macie ochotę na więcej podobnych materiałów w Dzikim Gonie, to na końcu materiału na pewno pojawią się odpowiednie odnośniki. W tym krótkim, lecz wystarczająco treściwym materiale to by było na tyle. Po prostu nie wiemy nic więcej odnośnie tej persony. Dziękuję serdecznie za oglądanie, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych materiałach na moim kanale.